Witajcie w kolejnym filmie na pasiece. Tak to dzisiaj wygląda, a tutaj właśnie gdzieś sarny się w lesie chowały. Nie wiem, czy ją zobaczycie, czy nie. Ciężko dostrzec, ale tam w zaroślach jest, także nie będziemy im jakoś za bardzo przeszkadzać. Ale o, jest, zobaczcie. Ach, nie wiem, czy ją było widać, ale pobiegła. Pobiegła sobie do lasu, ale wracając już do głównego tematu filmu. Dzisiaj zaglądniemy do odkładów, co tam słychać, czy pokarmu mają wystarczająco. Jeśli by tego pokarmu brakowało, to im pokarmu dodamy w postaci syropu cukrowego, ponieważ podkarmiaczki mam już do odkładów podane, więc jeśli tylko tego pokarmu będzie brakować, to pszczoły dostaną syrop cukrowy. W przyszłym tygodniu, dzisiaj mamy sobotę, 25 maj, godzinę 12. W przyszłym tygodniu będę miał już matki do tych odkładów, także w przyszłym tygodniu będziemy podawać matki. Akurat będzie 9-10 dni po stworzeniu tych odkładów. Dzień lub 2 dni wcześniej pozrywam mateczniki, jeśli pszczoły jakieś tam sobie natworzyły, i podamy im matki takie hodowlane, tegoroczne. Także tak to wygląda. Ja zabieram się za robotę. Dzisiaj taki szybki przegląd. Zobaczymy, co słychać w odkładach. Witajcie w kolejnym filmie na pasiece. Tak to dzisiaj wygląda, a tutaj właśnie gdzieś sarny się w lesie chowały. Nie wiem, czy ją zobaczycie, czy nie. Ciężko dostrzec, ale tam w zaroślach jest, także nie będziemy im jakoś za bardzo przeszkadzać. Ale o, jest, zobaczcie. Ach, nie wiem, czy ją było widać, ale pobiegła. Pobiegła sobie do lasu, ale wracając już do głównego tematu filmu. Dzisiaj zaglądniemy do odkładów, co tam słychać, czy pokarmu mają wystarczająco. Jeśli by tego pokarmu brakowało, to im pokarmu dodamy w postaci syropu cukrowego, ponieważ podkarmiaczki mam już do odkładów podane, więc jeśli tylko tego pokarmu będzie brakować, To pszczoły dostaną syrop cukrowy. W przyszłym tygodniu, dzisiaj mamy sobotę, 25 maj, godzinę 12. W przyszłym tygodniu będę miał już matki do tych odkładów, także w przyszłym tygodniu będziemy podawać matki. Akurat będzie 9-10 dni po stworzeniu tych odkładów. Dzień lub 2 dni wcześniej pozrywam mateczniki, jeśli pszczoły jakieś tam sobie natworzyły, i podamy im matki takie hodowlane, tegoroczne. Także tak to wygląda. Ja zabieram się za robotę. Dzisiaj taki szybki przegląd. Zobaczymy, co słychać w odkładach. Ok, jesteśmy przy pierwszym uliku odkładowym. Zobaczmy, co tutaj słychać. Wygląda to w ten sposób. Na razie sobie odłożymy. Wyciągniemy podkarmiaczkę. Mniej więcej miejsca zajmuje. Ok, tu już ostatni wygryzający się czerw. Mateczniki tu pszczoły próbują sobie tworzyć, ale to im jeszcze wyciągniemy po weekendzie, przed tym jak dokupię matki. Najbardziej interesuje mnie ramka z pokarmem. Czy pokarm jest? Bo by się pszczoły za bardzo nie denerwowały.
To była ramka z pokarmem i jest bardzo, bardzo ciężka, więc pokarmy pszczoły nie zużyły zbyt wiele. Z pokarm mają, zobaczcie. Pokarm mają z drugiej strony też cała ramka pokarmu, ok. To jest to wszystko, co dzisiaj tutaj chciałem wiedzieć. Na pewno pszczoły nie głodują, więc to najważniejsze. Także nie przeszkadzamy pszczołom, bo pszczoły są trochę zestresowane faktem, no, że nie mają w rodzinie matki, ale to też już niedługo się zmieni. Dobra, podkarmiaczka wraca do ula. Gdyby kiedyś w przyszłości pszczoły jednak tego pokarmu potrzebowały, to podkarmiaczka będzie jak znalazł. O, tu co? Coś mi w ulu coś próbowało wygryźć. Mam nadzieję, że to nie dzięcioł. Okej. Zamykamy ulik. Jeszcze kamień podłożymy, żeby się tak ul nie chibotał. Okej. Okej. Pierwszy ulik zrobiony. Idziemy do drugiego, ale w tym drugim myślę, że jak w tym jest tak, myślę, że i w tym drugim będzie podobnie. No ale to sprawdzimy. Zobaczcie, tu wygląda to w ten sposób. Karmiaczka wyciągnięta. Okej, i zobaczmy. I tu też już widzę, że pokarm jest, czy go nie ma? Jest. Proszę bardzo. Ramka z pokarmem, więc też już tutaj dalej zaglądać pszczołom nie będziemy, bo nie ma takiej potrzeby. Dzisiaj chciałem sprawdzić tylko to, czy pszczoły mają wystarczającą ilość pokarmu.
Troszkę musimy ramkę przysunąć, bo się nam ramki nie mieszczą. Odkarmiaczka się nie mieści. Jak to się stało, nie wiem, ale te są troszkę bardziej rozsunięte ramki i przez to tak się stało, ale tutaj na tej ścianie zewnętrznej pszczół nie ma, także podkarmiaczka, ok, zmieściła się. Dobra, i teraz pszczoły czekają do środy, a na środę mam dla nich zamówione matki. I myślę, że będą to już rodzinki takie, które w przyszłym roku będą cieszyć. Będą cieszyć i może trochę miodu przyniosą. Ok, w tym wejściu tyle. Jeszcze coś może dogram na zakończenie, jak mi coś do głowy przyjdzie. Ok, witam Was kilka dni później. Dzisiaj mamy 28 maja, wtorek. Jutro jadę po matki do moich ulików odkładowych i dzisiaj właśnie zrobiłem sobie przeglądy tych dwóch ulików odkładowych. Pozrywałem mateczniki. Mam nadzieję, że żadnego nie przeoczyłem, bo kilka ich szczególnie w tym były, więc pozrywane. Teraz już pszczoły nie mają możliwości stworzenia nowych mateczników, ponieważ czerw już jest zasklepiony. Także powinny, jak im jutro podam matki, powinny je bez problemu przyjąć. Także zobaczymy. U nas w dalszym ciągu piękna pogoda. W Beskidzie Niskim słońce, 20 kilka stopni. Tu jak widzicie przybył nowy ul z wczorajszego łapania roju. Też pszczoły się zadomowiły, nigdzie nie odleciały, są. Także na pasieka się rozwija. Zobaczymy teraz, jak pójdzie z ulikami odkładowymi i poddawaniem matki, ale to jutro. Ok. Chyba wszystko to, co Wam chciałem powiedzieć. Jutro jedziemy po matki. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Hej.